Dziś północne osiedla Szczecina ubierały swoje choinki. Jedna z choinek stanęła na Stołczynie na ulicy Romana, a druga na ulicy Stołczyńskiej.
Zapraszamy mieszkańców, dzieci do wspólnego dnia tej choinki, do złożenia sobie życzeń.
Było wspólne śpiewanie piosenek świątecznych, było ubieranie choinek, dekorowanie bombek, własnoręczne wykonywanie łańcuchów. Były upominki od Mikołaja, był też ciepły poczęstunek i ciasto, a wszystko to za sprawą sponsorów, jak również rad osiedli. Na koniec były również życzenia. Czego życzymy Szczecinianom na święta?
Dużo zdrowia przede wszystkim i otwartości serca i radości w sercu. Wszystkiego najlepszego.
Witaj.
Zdrowia, szczęścia, no i ja myślę, że pokoju w dzisiejszych czasach.
Pokoju, zgody. To jest najważniejsze i zdrowia.
Wesołych świąt Bożego Narodzenia dla wszystkich mieszkańców, tych, którzy przybyli oraz tych, którzy nie przybyli też. E, wesołych świąt.
Życzę takiej radości głębokiej, która z serca wypływa. A jak w sercu jest miłość, jest Bóg, wtedy jest też radość na twarzy, taka prawdziwa, nieudawana i takiej radości właśnie każdemu życzę, szczególnie w tym czasie.
Pokażcie, co tam chowacie. Z- zajrzymy do co tu pochowali. Nie zobaczymy. Wszystko ponakrywali. O, jest krokiecik.
Gorąca czekolada.
Nie żałujcie, że nie czujecie tego zapachu.
Mam Wiesiu, proszę bardzo. Taki zestaw jeszcze. Proszę bardzo, przepiękny, przepyszny barszczyk.
Na koniec jeszcze jedno ważne pytanie do świętego Mikołaja. Mikołaju, wszyscy zasłużyli w tym roku na prezenty.
No mi się wydaje, że tak, że dzieci grzeczne są i otrzymają prezenty.
Czyli wyczekiwać Mikołaja wizyty.
Wyczekiwać, oczywiście, oczywiście. Nawet do niegrzecznych Mikołaj przyjdzie. <laughs>